Przekazanie Ewangeliarza. Gotowi jesteśmy? Podejdźcie panowie do ikony. Wyjmiemy ją delikatnie. Połóżmy ją na ziemi. Połóżmy ją na ziemi. Jeszcze robimy troszeczkę tak, żeby powietrze poszło. Połóżmy ją na ziemi. Połóżmy ją na ziemi, dobrze. Bo musimy to zrobić. Podejdźcie od ikony. Powoli z góry nakładamy równomiernie, tak delikatnie, żeby się nie porwała.
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię.
Z radością przyjęliśmy dzisiaj obraz Matki Bożej Częstochowskiej w naszym sanktuarium.
Matki Dobrej Przemiany, Matki Bożej Pieczyskiej. Cieszymy się, że Madonna jest tutaj. Tak naprawdę, jak witałem ją, ona jest w swoim domu, ona jest na swojej ziemi. Tutaj kilkaset lat temu pozostawiła swój materialny ślad, odbicie swojej stopy na jednym z kamieniów, który jest dosłownie kilkaset metrów od naszego kościoła. Do tego sanktuarium co roku pielgrzymują tysiące osób, szczególnie na piętnastego sierpnia. Są tutaj pielgrzymki nie tylko z okolic, ale również, można powiedzieć, z całej Polski, z całego świata. W tym roku również będziemy gościć wielu pielgrzymów, a kazanie odpustowe wypowie poprowadzi odpust ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczny parafianom, którzy tak licznie przybyli na tą pierwszą mszę. Jestem wdzięczny księdzu kardynałowi, który poprowadził tę Eucharystię powitalną, a także poświęcił na koniec widzialny znak duszpasterskiej pracy tutaj kapłańskiej ofiary księdza Zdzisława Rogozińskiego, proboszcza tej parafii, który wraz z mieszkańcami kilka lat temu podjął się tego wielkiego trudu renowacji świątyni w Pieczyskach i dzięki temu mamy teraz taką perełkę Mazowsza, możemy powiedzieć. Kościół, który jest przepiękny, łączy w sobie cztery style architektoniczne: gotyk, neogotyk, barok, rokoko. Są tutaj przepiękne witraże, są wyremontowane organy. Będzie też niedługo wspaniały koncert, który nasz organista Krzysztof Komorowski podczas drugiego odpustu siódmego września właśnie wykona na tych organach pieczyskich. Zapraszam do Pieczysk wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie byli. Naprawdę warto odwiedzić to miejsce, chociaż jest ono zagubione wśród łąk i pól mazowieckiej ziemi. Na pewno nie można traktować obecności obrazu Matki Bożej jako konkurencji do e, obrazu, które znajdują się w sanktuariach już maryjnych, prawda? Jest to ta sama Matka Boża, jest to ta sama osoba, Maryja. Ja tłumaczę to tak bardzo prosto młodzieży i dzieciom, że tak jak czasem widzimy różnego rodzaju zdjęcia swoich rodziców, mam, ojców z dawnych lat, z późniejszych jakichś tam okoliczności, prawda, ich dzieciństwa. Tak samo Maryja ma swoje różne obrazy, ma różne swoje wizerunki, ale to jest ta sama Matka Jezusa i na pewno ona tutaj przyciąga nas wszystkich. To jest Maryja, która pomaga nam kroczyć za swoim Synem Jezusem. Ta Częstochowska, Pieczyska, ta sama, która wychowywała go w Nazarecie, a urodziła w Betlejem.
Grając przed Nim i grając na okręgu ziemi, znajdując radość przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuch odrzucajcie. Błogosławiony ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich.
Obejdźcie dookoła Syjon, policzcie Jego wierze, by powiedzieć przyszłe.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów.